Jadą husarze do pracy z połamanymi skrzydłami, które jak garb ogromny skrywają pod płaszczami. A te skrzydła połamane, deszczem, ogniem wysmagane, a te skrzydła jeszcze grają, jeszcze polskie pieśni znają.
Dzień dobry, witam wszystkich. W dniu dzisiejszym mamy kolejny dzień protestu w naszej historii, tutaj ostatniej. Myślę, że nie wiem, czy ktoś doliczył się, czy to jest 20, czy który, ale w każdym razie ten wiec protestacyjny po raz kolejny po prostu się musi odbyć. Zapraszam tutaj wszystkich pracowników. Miejsce spotkania jest tutaj. Jeżeli załoga chce posłuchać i chce podwyżki, musi stanąć tutaj. W związku z tym zapraszam wszystkich pracowników i Fiata, i spółek grupy Fiata. Tak? Poczekamy jeszcze chwileczkę, bo pracownicy na pewno są do ostatniej chwili trzymani przy miejscach pracy. W związku z tym proszę o stanięcie tutaj na tym placu, żeby dyrekcja i wszyscy inni zobaczyli nas, ile nas tutaj jest. Zapraszam serdecznie, koledzy. Wiem, że staliśmy tutaj, gdy było minus 20 parę stopni, kilkakrotnie. Staliśmy w upale 30-stopniowym, a dzisiaj przyszło nam być obmytym przez deszcz. W związku z tym nie przestraszyliśmy się i jesteśmy tutaj. Otóż, moi drodzy, nasz wiec uważam za otwarty, który będzie trwał do 14:30. Takie mamy pozwolenie, proszę Państwa. Pomimo tego, że dyrekcja nam dzisiaj tutaj postawiła koparkę na naszym stałym miejscu, samochody, jak również wezwała na nas policję, ale to nie szkodzi. My jesteśmy i myślę, że ten wiec nasz się odbędzie. Moi drodzy, <clears throat> pragnę przywitać tutaj Was wszystkich, przywitać naszych gości. Jest z gości przewodniczący sekretariatu górnictwa Kazimierz Grajcarek, sekretariat metalowców, przewodniczący Bogdan Szozda, przewodniczący Regionalnego Sekretariatu Samochodowego Arek Malatyński, Wiceprzewodniczący Zarządu Regionu Śląsko-Dąbrowskiego Sławomir Cigiera, jak również Zarządu Regionu Podbeskidzie, delegacja, sekretarz i wiceprzewodniczący. Witam serdecznie delegację i radnych miasta Tychy. Moi kochani, otóż jesteśmy w takiej sytuacji. Na dzień dzisiejszy dyrekcja zaproponowała tylko 150 zł podwyżki średniej, 60 zł nagrody dodatkowej od 1 czerwca, o 500 zł ewentualny wzrost premii efektywnościowej, dodatki dodatkowe dodatki 50 zł do ewentualnych nadgodzin, jak również jeden dzień za 4 soboty w ciągłości przepracowane. Otóż wniosek Solidarności jest 500 zł dla każdego pracownika, jak również rozmowa na temat ustalenia premii efektywnościowej za 2010 rok, wyrównanie premii za 2009. I moi drodzy, rozmawiamy na temat umów na czas nieokreślony, czyli przekształcenie z czasu określonego na nieokreślony. W tej chwili nie ma otwarcia większego na większe propozycje. Sytuacja jest następująca. Solidarność, widząc, co się dzieje w zakładzie, wstąpiła w spór zbiorowy. W dniu dzisiejszym na pewno wiemy, że jesteśmy w sporze zbiorowym, bo nie zostały dzisiaj spełnione żądania, więc od 7 dni trwa ten spór. Następną sytuacją będzie przeprowadzenie referendum i ewentualnie przygotowanie się do protestu, do strajku. To oczywiście my jesteśmy gotowi i załoga ma być gotowa. W tej chwili nie jest podpisany protokół rozbieżności. Wezwiemy dyrekcję do podpisania tego protokołu. Dwugodzinny strajk może być przeprowadzony w terminie 14 dni od dnia rozpoczęcia sporu. Więc 14 dni jeszcze u nas nie minęło. Potem, proszę Państwa, są mediacje. I taka jest historia. W tej chwili, moi drodzy, zapraszam jeszcze tu wszystkich pozostałych. Zapraszam kolegów, zapraszam Was tutaj, żebyście podeszli. Witam również tutaj przedstawicieli innych związków zawodowych. Zadeklarował tutaj Popiełuszko. Widzę tutaj Sierpień 80. Pozostali nie przyszli. Chociaż jeden ze związków deklarował, ale tym się po prostu nie będziemy przejmować. Moi drodzy, oddam tutaj teraz głos koledze Grajcarkowi, Kazy Grajcarek, który powie wam tutaj, w jaki sposób w górnictwie organizuje się takie sprawy.
A te skrzydła jak sztandary niepodległej starej wiary jeszcze mają blask, jeszcze mają blask.